Cześć, z tej strony Sol, zapraszam do Foundation. I tak jak obiecałam, możemy teraz przeczytać te informacje. Porada różnorodność żywności. Twoi mieszkańcy są bardzo wdzięczni za jedzenie, które im zapewniłeś, ale chcieliby, żeby ich spiżarnia miała więcej do zaoferowania. Byliby bardzo wdzięczni, gdybyś dał im drugie źródło pożywienia. Tak, to już jesteśmy w trakcie tworzenia naszego myśliwego. Pierwszy urząd podatkowy w wiosce stoi teraz urząd podatkowy obiecujący porządek i dobrobyt. Choć niektórzy mieszkańcy mogą narzekać, wiedzą, że ich monety torują drogę do jaśniejszej i bezpieczniejszej przyszłości dla wszystkich. Bardzo dobrze. Okej. No to co dzisiaj, w dzisiejszym odcinku? Chciałabym na pewno dokończyć ten, mam nadzieję, że dokończą niedługo te nasze no, myśliwego i rzeźnika. Także będziemy mieć drugie jedzonko. I czy ja mam przypisane? Nie, więc przypiszmy to teraz, żeby już za pamięci ustawić. Co jeszcze chciałabym tu zrobić? Zauważyłam właśnie tak, że no, szybko idzie to drewno, ale to przez to, że rozbudowywaliśmy ten dwór nasz cały. Ale szczerze mówiąc, to przydałoby się nam więcej osób. Czy ja nie postawiłam tu więcej? A, jest, tak. Jesteśmy w trakcie tworzenia, także dobra. Dobra, dobra. Oni tutaj jeszcze muszą dobudować to. I teraz chciałabym zrobić kościół w dzisiejszym odcinku. Ale zanim jeszcze kościółek zrobimy, to jeszcze rozbudujemy nasze stragany, ponieważ no, będziemy jeszcze to mięsko sprzedawać. Tutaj mamy w tą stronę. Może tak trochę na uboczu, bo jeszcze z drugiej strony jeszcze fajnie się zmieści. I może ten czerwony tym razem, tak, przetworzoną żywność, więc będzie czerwony. Wstawiamy tych punkciki, żebyśmy podostawali, co? O, tu dla rzeźnika, tu siekiera.
Coś takiego jeszcze z tyłu na przykład dla tego, dla koni. I może, bo co tu jeszcze? Szopa zadaszona. O, są te koszyki. To się nam tutaj wpasowuje. Czekajcie, jeszcze to damy. Musimy ten splendor podwyższyć, żebyśmy mogli jak najwięcej tutaj odblokowywać tych budyneczków. Zastosuj zmiany, niech tutaj tworzą. Co tu się dzieje? Zdobywanie wpływów. Odizolowana społeczność rybaków poszukuje dobrotliwego budowniczego. Potrzebują pomocy w zbudowaniu mostu, który połączy ich osadę z resztą krainy. Nie mają wiele do zaoferowania, ale obiecują rozprzestrzenić wieść o twojej hojności wśród robotników. Okej, tak, zgadzamy się. Gdzie ona poleciała? W tamtą stronę? Nie mamy jeszcze mostów. A, tędy. O, to taka druga główna droga. Druga główna droga się zrobiła. No fajnie. Pokażcie mi to. Tędy leci. O, tu mamy jeszcze kamień. Kamień czy żelazo? Żelazo. Ten kamień bym wywaliła, szczerze mówiąc. Bo z tej strony mamy dwa, więc będzie w jednym miejscu. Mam nadzieję, że tu kopalnię stworzymy, to będzie właśnie możliwość wydobycia lepszego. Magazyny. Czy my możemy magazyny już teraz? Potrzebujemy. Wiecie co? Ja to wezmę. Przyda nam się. Ale tak jak mówiłam, zróbmy kościół. Myślę, że to miejsce jest idealne. Jest tak po środku. Będą mieć blisko do kościoła. I teraz zbudujmy taką główną, mniejsza. A ta to zwykła kapliczka. Nie, no taką porządniejszy kościół zbudujemy. Może wzdłuż tej drogi. O. Wejście. No nie pasuje mi to. To jest takie fajne, otwarte. Ale wtedy mi to okno przeszkadza, więc może wyżej. O, na 30 osób. O, może być. Niech będzie na 30 osób. Wieża. No, najlepiej z tą. Już fortyfikację, że, znaczy będzie już miała kilka domów, będą mieć te fortyfikacje jakby. No, myślę, że taki kościół nie jest najgorszy. Później go rozbudujemy jeszcze na boki. O, jak na boki, to może trochę odsunę od tej drogi, co? Tak dotąd. Tylko też, o, teraz mi się przesuwa do tego.
Z tej strony może, co? Jak to wygląda? No dobra, z tej strony zrobimy przy drodze. I co ona obejmuje w ogóle? Jakie te miejsca? Te domki. No dobra. Zostawimy w ten sposób. Tutaj sobie jeszcze rozbudujemy do tyłu. Ładny kościółek. Mi się podoba. Mam nadzieję, że Wam też. O, jeszcze jakieś krzyże damy. Tutaj pasuje ładnie. Będzie widoczne z daleka. O, jacyś tutaj idą. Uuu, plebejusz wizytujący. Już mamy wizytację. O, i koniecznie tu mnicha na powitanie. Będzie wszystkich witał. Na razie cmentarz to nie, za mało miejsca na cmentarz, więc spróbujmy z innej strony. Do innego kościółka zrobimy cmentarz. No dobra, budujemy kościół, piękny. O, jakieś krzyże tu lewitują. Lewitujące krzyże, no proszę. No proszę, proszę. O, jest jakaś osóbka, ale my przyspieszmy to na maksa. Niech to się dzieje. No właśnie, kurczę, nie mamy tutaj w ogóle żadnych... Nie mamy żadnych rzeczy. O, jest, dobrze. Możemy przydzielić tu więcej drwali, to proszę bardzo. Nie mają... No właśnie, nie mają tego drewna. No zaraz może będzie lepiej, bo będzie więcej tych osób. Tu jeszcze ta studnia czeka. Ej, studnię pierwszą zbudujcie, bo oni tutaj budują i budują i zbudować nie mogą. Tak. Mamy już podatnika. Urząd podatkowy. Podatnika. Dobrze, czy możemy dodać... A nie, jeszcze nie możemy, poczekajcie. Postęp. Musimy mieć 25 tego splendoru całego, żeby odblokować tego urząd rządcy. Chciałabym już sprawdzać, jakie mamy te rzeczy. Widzę, że magazyn też jest pełny, więc fajnie by było. O, jeden. Czemu tylko jeden? Musimy przyspieszyć z tą produkcją, serio. Mamy 50 kamienia, więc dobra. To w takim razie dałabym jeszcze jednego, co? Kamieniarza, tak. Kamieniarza możemy dać z tej strony.
Ewentualnie może tu, chociaż tutaj chciałam drugi tartak dać, więc może z tej strony sobie zrobimy. O, niech mają, buduj. Jak będziemy mieć rządcę, to też będziemy mogli lepiej im... Co tutaj się dzieje? Poczekajcie, bo straciłam wątek. <laughs> Będziemy mieć rządcę, to będziemy im przypisywać lepsze statusy. Porada korzyści z uzyskania wpływu. Rybacy są wdzięczni za schemat, ponieważ most pomoże im wysunąć się na pierwszy plan. W ramach podziękowania chcieliby wymienić sporą liczbę ryb na kilka twoich kamieni. Kamienie mamy, tylko nie w spichlerzu, znaczy w magazynie. Dziękuję, zaraz zrobimy. Magazyn. Macie miejsce na zwykły kamień? Proszę. Zbierać mi tu. Gromać. Gromadźcie tutaj zasoby. Do roboty. Teraz tak, narzędzia mamy, gładki kamień, deski. Drewno by się przydało też gromadzić, bo zaraz... No to czekajcie, możemy to rozbudować w takim razie. Tylko w którym miejscu? Może tu, z tej strony. Akurat się fajnie mieści. Drugi będzie taki obok, jak już tutaj sobie kupimy ten teren. Tylko mam nadzieję, że zmieszczę się ze spichlerzem jeszcze. No dobra, zbuduj. Zbudujemy. Co tu chcą jeszcze? Porada. Pobieranie funduszy. Twój skarbiec wygląda obecnie na uszczuplony. No 26 złotka mamy. Jako przywódca tej osady masz prawo zbierać fundusze od swoich mieszkańców, jednak składki będą niechętne. Podatki powinny być używane jako tylko w pilnych sytuacjach, ponieważ mogą znacznie obniżyć zadowolenie twoich mieszkańców w ciągu kilku tygodni. No dobra. No dobrze. To co? Bierzemy hajs? Na razie ludzi nam nie potrzeba. To musi być, no niestety. Musimy mieć pieniążki, ale tu jeszcze przydzielimy sobie myśliwych i rzeźnika. Niech już sobie tutaj na targu też robią. No to tak, mamy dużo budowy dzisiaj. I targ, i spichle, znaczy nie spichlerz, i magazyn. No i tutaj jeszcze jeden kamieniarz, także no sporo tego.
Ciągle mamy za mało tego surowca, czyli drewna, ale ciągle... No tutaj cały czas może większy ten teren zrobimy, większy obszar stwórzmy. O, tutaj tak naprawdę można całość zrobić. Powiększymy ten las, żeby oni mogli więcej ciachać. No dobra. Jakaś chmura przyszła, za ciemno jest. Okej, jednego możemy przyjąć, tak. Będzie do kościoła albo jeszcze do straganu potrzebny jest. No dobrze, przyspieszmy trochę czas. Niech oni tutaj działają. O, widzicie, sobie wydeptali tędy, co <laughs> mam zablokowane, co? No właśnie, ale tutaj nie ma blokady, możecie tędy chodzić, tylko wolą wewnątrz. Czy oni tędy chodzą do tych budynków? Nie, zrobili sobie oddzielnie ścieżkę. No też dobrze. Będą naokoło chodzili. Chociaż jak tutaj wybuduje się, to będą mogli sobie na skróty chodzić. Tak? Już on tutaj działa? Działają, bo jest dwóch. A gdzie wy mieszkacie w ogóle? Praca. Dobra, a gdzie ty jesteś? Dom? Z tej strony. No to w sam raz, patrzcie. Od razu przejdzie sobie. I ma wolne. Okej, czyli jeden bezrobotny. I też brakuje nam miejsca na domki powoli. Aha, tutaj można przypisać już kogoś. No to chodź. I przypiszemy zasób mięso, bo już chyba tak, już 10 mamy. Więc niech sprzedają. Mamy też ryby. 50 ryb. Ale nie wiem, gdzie oni to dali. Do tego? Nie, magazyn tymczasowy, nic nie ma. Ale mieliśmy tutaj ryby przydzielone. To co, oni zjedli je? Ojeny, a ja tutaj potwierdzić muszę najpierw. Halo. Teraz mamy ryby. Albo będziemy mieć ryby. Jest 50, dobra. Ale to by nam się przydało wtedy szlak handlowy. Dobra, podwyższmy. To nam się zatrybi. I teraz miesięczny. O, jest. Sukces, super. To możemy teraz wrócić do tego, co było.
Żywność przetworzona. Potrzebny do chłopi. No tak, już jest przetworzona. Mam nadzieję, że to zaraz też zatrybi. Prestiżowy gród. Zbuduj dwór. Tak, rządcę nam brakuje. Nie, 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 nie chcę. Czekajcie, tu wszystko mamy. Szlak handlowy. Czy możemy już odblokować? Jest. Super, no to teraz możemy sobie sprzedawać. Wszystkie ryby sprzedamy, bo nie będę oddzielnie straganu bez sensu robiła. Ej, zamknij, bo nam ucieknie. Nie będę oddzielnie tego robiła. Mięso potrzebujemy na razie. Na razie nie. Mamy dwie osoby, więc można do rzeźnika już kogoś przypisać, żeby to lepiej szło. 7 dzików, 10, tak, niech sobie tam... Aha, jest za mało mieszkań już, no właśnie. O to mi chodziło. Tu możecie jeszcze sobie... O właśnie. No to teraz wystarczająco jest super. Dobrze. I co z kościołem? Coś jeszcze potrzebujecie? No jeszcze sporo właśnie. Kurczę, drewno. Ale już można przypisać kapłana. Kobietę. Czemu nie? Czemu nie? Będzie <laughs> angielskie. <laughs> Angielskie ten. W Anglii jest, można kobietę na kapłana wybierać, także... O, nie ma surowców. Nie ma drzew do wycięcia. Kurczę. Za mało jest tego. Dobra, musimy więcej tych drzew mieć. To musimy sadzić aż pod sam koniec. Proszę bardzo. No, muszą czekać, aż wyrosną te, które wycięli. Jest więcej ludzi, więcej tych drwali niż tych drzew. Dobra, to w takim razie wiecie co? Ja wykupię to miejsce i wtedy możemy zaznaczyć sobie większą przestrzeń. Proszę, już macie surowce, wycinajcie. Proszę bardzo. O, ale nie będę poszerzała tego terenu. Niech oni sobie tylko w tym miejscu wycinają. Znaczy wycinają. Sadzić niech będą w tym miejscu, a jak tutaj zabraknie drzew, to będą po prostu dalej szli z tym.
Dobrze, co mamy? Porada, uzyskanie dochodów z podatków. Wygląda na to, że ostatnio w twoim skarbcu brakuje monet. Podnieśmy podatki. Dobra, zróbmy to. Zróbmy sobie to. Gdzie te podatki? W tym miejscu. Dobra, może nie będą aż tak źli. Średni, imigracja średnia, więc jest ok. Co jeszcze? Porada postęp w zasiedlaniu. Twoja osada wzbudziła zainteresowanie królestwa. Przewidują wspaniałe pomniki, które niewątpliwie określą przyszłość waszego ludu. Nowe dwory będą służyć poddanym. Splendor musimy, tak, do 25 i poziom domeny ludu pracy jest nadal nad lub w dwóch. Dobra. Zrobimy to. Zrobimy to. O, kościół! Jej! Mamy już kościół piękny. Jeszcze tylko paliki na krzyżach i już będziemy mieć. Twoi mieszkańcy osiągnęli nowy status, czyli możemy im przypisać plebejusza. Super. Zobaczcie, jakie tłumy do kościoła idą. No ładnie. Jeszcze kończą, tak? Wszystko mają. Jeszcze jeden, dwa paliki i 5 gładkiego kamienia. Czyli jeszcze niedokończony. Ale już kościół funkcjonuje, także super. Mamy piękny kościół, ładnie on wygląda. Takie centrum, centrum. Kościoły wyznaniowe, no bardzo dobrze, dziękujemy. Dobrze, tutaj też już handlarz handluje ładnie mięskiem. O, jakie ładne te kiełbasy. Oj, kiełbasy, mięsko, no pięknie. Dobrze, co jeszcze możemy zrobić? Powiedzcie mi. Domy mamy, dobra. Wszystko jest ok. Tędy jeszcze możemy poszerzyć najwyżej. Myślę, że tego kamienia się pozbędę, bo tak naprawdę tam mamy dwa. O właśnie, skoro mamy dwa, możemy jeszcze tu dać, tutaj dać wydobycie kamienia. Proszę bardzo. Z tej strony, może z tej strony, o, w ten sposób. Niech sobie wchodzą i wychodzą. No, myślę, że tak będzie ok. Dobrze.
No, szkoda tego rybaka, ale no może kiedyś odblokujemy. Ryb się pozbyliśmy już? Jeszcze nie? Jeszcze handlarza nie było. Pokażcie mi, bo handel mamy. Mamy zaznaczone, mamy zaznaczone, mamy sprzedaż, szlaki handlowe odblokowane. Tutaj mamy rybkę, oni sobie zbierają, także powinno to zatrybić zaraz. Czy my możemy już w postępie dodać? Nie, 25. No właśnie, musimy rozbudować ten splendor cały, więc dodajmy jeszcze kogucików. Najwięcej one dają, te koguty tak naprawdę. Wszędzie koguty powstawiamy. Czy możemy jeszcze coś w tym miejscu? Może jakiś... O, tylko w drugą stronę, w ten sposób. O, takie dla koni. Podoba mi się. Coś może koło lasku, tak? Tutaj drwa rąbią. Plus 15, no to będzie ładnie. Coś jeszcze możemy, o, poproszę go. Coś jeszcze możemy dodać? Może na razie wystarczy. Zastosuj zmiany. Zobaczymy, jak tu ten splendor nam podskoczy. No i w następnym odcinku mam nadzieję, że już urząd rządcy zrobimy do naszego dworu. Jak jeszcze podatki? Poproszę. O, no spoko, zbiera. Na razie się wyrabia. Na razie się wyrabia, także w porządku. No, nasza wioseczka się coraz większa robi. Ładnie wygląda, moim zdaniem. Dajcie znać, jak wam się podoba. I ja wam dziękuję za uwagę. Miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie, i trzymajcie się. Pa, pa!